Przepiękna Częstochowa, najlepsza margarita doceniona przez Włochów i Wojtek Madyś, ambasador drożdży Babuni. Poznajmy Wojtka i historię tego miejsca.
Witajcie! Po mistrzostwach, zawodach, różnego rodzaju prezentacjach stwierdziłem, że jakby kolejnym ważnym krokiem w tej karierze będzie właśnie posiadanie własnego lokalu, który będzie certyfikowany i będzie serwował prawdziwą neapolitańską pizzę, dokładnie taką, jaką możemy znaleźć u podnóży Wezuwiusza w Neapolu. Jeżeli chodzi o takie wyróżniki mojej pizzerii, to na pewno ja jestem taką osobą, jako tym głównym czynnikiem, który daje pewną rozpoznawalność tej pizzerii i moje osiągnięcia. Drugą rzeczą, myślę, jest fakt, że jesteśmy pizzerią certyfikowaną, która produkuje pizzę zgodnie z wytycznymi i standardami, które są narzucone przez Stowarzyszenie Prawdziwej Pizzy Neapolitańskiej z siedzibą w Neapolu. A trzecią rzeczą, myślę, najważniejszą jest to, że jest tutaj mnóstwo pasji i mnóstwo wiedzy, którą ja osobiście transferuję na swoich pracowników. Największymi wyzwaniami w prowadzeniu pizzerii są dwa czynniki. Znalezienie właściwego zespołu i zgranie go w swojej pracy, a drugą rzeczą pilnowanie jakości, dobór właściwych składników, tak by wszystko, co sobie założyłeś i Twoja wizja była spełniona na tym talerzu z tą pizzą, którą serwujesz gościom. Jeżeli chodzi o ulubione składniki, to ja dzielę proces przygotowania pizzy na dwie części. Pierwsza, przygotowanie dobrego ciasta. I tutaj potrzebujemy oczywiście soli, wody, mąki i drożdży, najlepiej świeżych, drożdży Babuni. Idealna pizza tak naprawdę zależy od tego, kto jakie ma spojrzenie na to, jaką pizzę przygotowuje. W naszym przypadku jest to pizza neapolitańska, charakteryzująca się właściwymi składnikami, odpowiednim czasem przygotowania jej. Jeżeli chodzi o składniki, muszą one być wysokiej jakości, najlepiej prosto z Neapolu. Najtrudniejsze w przygotowaniu pizzy neapolitańskiej jest utrzymanie pewnej jakości, w tym, by to ciasto każdego dnia było takie same. Nigdy nie jest tak, że każda pizza dokładnie każdego dnia będzie podobna do tej, która była wypiekana poprzedniego dnia. Istotnym jest fakt, by pilnować produktów, dbać o czas wygarowania tego ciasta, no i fakt, by każdy, kto przygotowuje to ciasto w pizzerii, dbał o ten proces każdego dnia tak samo. Jeżeli chodzi o takie trzy porady, których mógłbym Wam udzielić do przygotowania najlepszego ciasta, to przede wszystkim używanie dobrej jakości włoskiej mąki, świeżych drożdży i danie temu ciastu czasu, by mogło odpowiednio odpocząć, wygarować, a potem wyrosnąć. Jeżeli chodzi o same zawody, to tak naprawdę one trwają co najmniej 3 dni. Ocena zaczyna się od samego już przygotowania ciasta na blacie. Potem sędzia ocenia to, jak my pracujemy na piecu, jaki jest przygotowany wypiek, a na końcu grupa sędziów poza piecami, najczęściej w jakichś osobnych pomieszczeniach, otrzymuje Twój produkt w postaci pizzy, którą wypiekłeś, ocenia również smak, Połączenie składników i wypieczenie pizzy. Jeżeli chodzi o historię, jak mój przepis znalazł się w aplikacji Drożdży Babuni, tak naprawdę było to moim jakimś marzeniem, by współpracować z marką, która jest znana na rynku ogólnopolskim, a tak naprawdę jest bezpośrednio związana z wypiekiem, w tym wypadku wypiekiem pizzy. Stąd moje zgłoszenie było czymś naturalnym do samego programu i bardzo cieszyłem się, że mam taką możliwość. Wszystkich bardzo zachęcam do tego, by dzielić się swoimi przepisami, wypiekać oczywiście na drożdżach Babuni i brać udział w konkursach na ambasadorów. Jest to niesamowita przygoda. Dzisiaj pizza jest moim głównym wypiekiem, którym się trudnię, ale tak naprawdę marzę o tym, by znaleźć sporo czasu na wypieki prawdziwych polskich chlebów, najlepiej na zaczynach drożdżowych i chciałbym kiedyś zgłębić tą wiedzę i trochę również pójść w stronę piekarnictwa i wypieków prawdziwego polskiego pieczywa.